Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o odkurzaczu akumulatorowym marki WORX. Odkurzacz akumulatorowy z systemu powershare. Nie? W systemie w zasadzie mamy dość sporo różnych ciekawych narzędzi, które w zasadzie wymagają czasami współpracy z takim niewielkim odkurzaczem, a to jakaś tam niewielka praca interwencyjna, jakieś montaże, gdzieś coś żeśmy wykonywali, coś żeśmy rozebrali, był kurz, nasypało się, czy jakiś montaż niewielkich elementów i tak dalej, wiercenie, no to ten odkurzacz jak najbardziej sobie tutaj w tych tematach radzi. Poradzi sobie również, jeżeli chodzi o sprzątanie samochodu, poradzi sobie na przykład gdzieś tam na jakimś, nie wiem, wyjeździe nawet. Być może to będzie jakiś camping albo jakiś wypad nad jezioro do jakiegoś dziwnego domku, gdzie nie ma tak naprawdę zbyt wiele sprzętu, jest tylko to, co jest niezbędne, minimalne, a czasami po prostu przydałby się jakiś odkurzacz, żeby nie wszystko zamiatać. Zresztą my tak robimy zawsze, jak jeździmy do tego domku właśnie nad morze i tam nie ma <laughs> odkurzacza, no to zabieram coś akumulatorowego, żeby dało się w miarę szybko ogarnąć, żeby nie zamiatać. Tak to u mnie akurat wygląda. Dobra, kilka parametrów jest. 3 kg bez baterii. Baterie powershare pasują jakie chcecie. Mniejsza, większa. W zestawie była czwórka.
4 amperogodzina bateryjka systemu powershare. Ładuje mi się ósemeczka. Nie wiem, czemu mi się wybombiła. Dzisiaj chciałem potestować, jak długo będzie na ósemeczce pracowało, czy na przykład odkurzę całe auto i tak dalej. Ja jeszcze padał deszcz, no ale bateria mi padła, więc najprawdopodobniej nie była naładowana do pełna. To też jest nowa bateria. To jest powershare 8 amperogodzina. Oczywiście ładowarka była też w zestawie. Jak już mówimy o zestawie, to jest odkurzacz, wąż elastyczny, taka ssawka i taka ssawka. To jest cały zestaw. Jeszcze jest paseczek na ramię. Dobra, muszę go pokazać, bo to jest też ważna rzecz. Jak brakuje ręki, to jest paseczek, więc można zawiesić odkurzacz. Rurę sobie podtrzymujemy gdzieś tam, gdzie pracujemy i na przykład wiercimy jakiś otwór wkrętarą czy wiertareczką, no to jak najbardziej, nie? To się również tutaj ten paseczek przyda zdecydowanie. Pojemność zbiornika na suchy brud to jest 8 litrów, a na wodę, bo możemy pracować tutaj również na mokro, co jest bardzo ciekawym tematem w przypadku takiego odkurzacza fikuśnego, malutkiego, no to mamy 3 litry tej pojemności cieczy. Podciśnienie 16 kPa, przepływ powietrza 1,1 litra, napięcie 20 V, no i tyle. Dobra, zrobimy sobie teścik, zrobimy sobie test, odkurzymy sobie tutaj ten stół, żebyśmy zobaczyli na żywca, jak to pracuje. Brud, który tutaj widzicie, to jest po prostu z odkurzacza mojego budowlanego, który tam ostatnio gdzieś pracował. No i to, co było w odkurzaczu, to zostało wysypane na stół. Stół jest z wykładziny samochodowej jakiejś tam. No i ta wykładzinka sobie to w tym momencie wciągła. I będę chciał odkurzyć tutaj i zobaczymy, jak to się sprawdza. Dobrze, zaczniemy sobie od omówienia krótko jeszcze pracy. Więc mamy tą rurę, która będzie naciągała się do 2 metrów. Ta rura dąży do tego, żeby wrócić do takiego krótkiego gdzieś tam stanu, więc trzeba się będzie czasami z nią posiłować, jeżeli potrzebujemy gdzieś na te 2 metry rozciągnąć. Rurę możemy sobie umieścić w ten sposób i tutaj ją zabezpieczyć. Muszę Wam to pokazać, bo to też jest w miarę istotne. I mamy możliwość dmuchawy tutaj. Tu jest taka zatyczka. Jak to się otworzy, przełożymy sobie rurę, to będzie nam dmuchało powietrze również z taką dość sensowną siłą. Sprawdzałem, fajnie się to tam sprawdza. Włącz, wyłącz. I tutaj mamy tryb Eco, więc jak załączymy, to on się uruchamia na pełnej mocy, ale potem mogę uruchomić tryb Eco. I pracuję sobie wolniej, nie?
Wolniej, ale śmiga. Jak lala. Super. Obawiałem się trochę, że będę miał problem z odkurzeniem tego pyłu, tego brudu, bo to jest taki budowlany pył, niewdzięczny, jakieś płyty gipsowe, jakieś takie tutaj mamy wióry, trochę pianki jakieś, resztki płyt, no to co gdzieś tam odkurzałem z ziemi po pracy, to wszystko tutaj się znalazło, ale widzę, że odkurzacz radzi sobie bardzo dobrze, więc zatem <laughs> lecimy z tematem. Dobra, jestem zadowolony. <laughs> Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie odkurzacz śmiga. Jedyne, co mi brakuje w tym odkurzaczu, i to tak serio, to jest taka ssawka z włosiem, żeby odkurzyć na przykład sam odkurzacz z zewnątrz, nie? No, tym pewnie się uda, ale to nie będzie to, bo o, z włosiem to jest o tyle lepsze, że mamy od razu taki jakby pędzelek czy szczotkę, którą możemy ruszyć ten brud, który gdzieś tam w zakamarkach jest i wtedy się to dużo lepiej odkurza. Muszę sobie poszukać, czy tam WORX nie ma jakichś akcesoriów do tego jeszcze. Natomiast teraz chciałbym jeszcze Wam pokazać, jak wygląda odkurzacz wewnątrz. Zobaczymy sobie, bo interesuje mnie w ogóle, jak jeszcze nie patrzyłem tam przed chwilką, odkurzałem dość sporo. A widzicie, no jak odkurzacz. <laughs> Cały brudny. Tak to wygląda. Mianowicie mamy zbiornik na ten brud. Nie ma worka, to jest bezworkowy odkurzacz. Filtry najprawdopodobniej trzeba będzie wymieniać co jakiś tam czas, ale na pewno trzeba będzie czyścić. Odkurzacz nie ma otrzepywania, więc w momencie, kiedy opróżniacie zbiornik, jest to niewielki zbiornik, ja bym proponował raczej po każdej pracy, żeby był gotowy po prostu do działań. Przelecieć go po prostu jakimś przemysłowym odkurzaczem. <laughs> Pokazuję tam, bo tam mam przemysłowy odkurzacz właśnie. Przelecieć ten filtr, wyczyścić, żeby był gotowy i sprawny. Dobra, słuchajcie, ja jestem zadowolony, jak już mówiłem, podoba mi się to bardzo. Może tym wężem teraz nie będę dmuchał, bo on pewnie ma ten pył jeszcze w środku, więc nie chcę sobie tutaj zapylić, ale jest możliwość uruchomienia tutaj dmuchawy, to też mogę pokazać. Wąż w ogóle można odpiąć. Tutaj, o, tak jak mówiłem, skubany. Wąż można odpiąć i możemy sobie tutaj otworzyć. Tutaj powietrze będzie wydmuchiwane na zewnątrz, więc mamy też dmuchawę. Dobrze by było, żeby były akcesoria dodatkowe do tego odkurzacza, bo jeżeli chcielibyśmy pracować na zmianę, odkurzając, odkurzać i dmuchać, myślę, że dobrze by było mieć drugą rurę gdzieś w zapasie w jakiejś skrzyneczce, ponieważ ten pył będzie latał wszędzie, nie? Zresztą jak dmuchamy, to i tak pewnie chcemy wydmuchać pył, do którego nie ma dostępu gdzieś na warsztacie, no ale sam fakt tego, że pracujemy na brudnym wężu, może być pewnego rodzaju problemem i może tego pyłu być trochę, niestety trochę więcej. Pasek zaczepimy, moi drodzy. I w tym filmie to wszystko. Życzę Wam, jak zwykle, miłej pracy. Trzymajcie się, hej.